Kolejne zadanie dotyczy syntezy P V C i wychodzimy tutaj z acetylenku wapnia, który możemy znaleźć w karbidzie, i ten acetylenek wapnia daje etyn, który następnie przekształcany jest w chloroeten, a ten z kolei w P V C. Czyli mamy trzy następujące po sobie reakcje i wiemy, że ich całkowita wydajność łączna to siedemdziesiąt osiem procent. Możemy tu zobaczyć jeszcze jedną ciekawą rzecz, a mianowicie w wyniku reakcji acetylenku wapnia z wodą powstaje tylko jeden produkt zawierający węgiel. Tak samo w następnej reakcji i również w ostatniej, czyli nie ma żadnego produktu ubocznego zawierającego węgiel, a to znaczy, że przy stuprocentowej wydajności całego procesu cały węgiel z acetylenku wapnia znajdzie się w P V C. Ta informacja będzie punktem zaczepienia do moich dalszych obliczeń. Na początku chciałbym jednak policzyć, ile gramów węgla znajduje się w naszym produkcie ostatecznym, czyli w stu gramach P V C, które chcemy otrzymać. Możemy to policzyć z proporcji. Obliczamy masę jednego meru i masę węgla w tym jednym merze. Mamy dwa atomy węgla, więc to będzie dwadzieścia cztery unity. I z proporcji obliczamy, że w stu gramach mamy trzydzieści osiem i cztery grama węgla. Teraz proponuję dwie metody, które pozwolą rozwiązać to zadanie. Sposób pierwszy będzie wykorzystywał proporcje. Zastanawiamy się, skoro mamy trzydzieści osiem przecinek cztery grama węgla, które przekształci się w P V C, a wiemy, że to jest siedemdziesiąt osiem procent węgla użytego do reakcji, to ile gramów węgla w acetylenku wapnia należy użyć do reakcji? Z proporcji obliczamy, że to jest czterdzieści dziewięć dwadzieścia trzy grama. Następne pytanie, jakie sobie zadajemy, w ilu gramach acetylenku wapnia będzie taka ilość węgla? Kolejna proporcja. W sześćdziesięciu czterech gramach acetylenku wapnia, bo tyle wynosi masa molowa tego związku, mamy dwadzieścia cztery gramy węgla, ponieważ mamy tam dwa mole atomów węgla. Z proporcji obliczamy, że czterdzieści dziewięć dwadzieścia trzy grama węgla znajduje się w stu trzydziestu jeden przecinek dwadzieścia osiem grama acetylenku wapnia. I następne pytanie, które sobie zadajemy, Ile potrzeba karbidu, jeśli ta masa acetylenku wapnia to jest osiemdziesiąt dwa procent masy karbidu? Kolejna proporcja. Wiemy, że karbid składa się w osiemdziesięciu dwóch procentach z acetylenku wapnia, czyli mamy osiemdziesiąt dwa gramy acetylenku wapnia w stu gramach karbidu. A zatem z proporcji możemy policzyć, że potrzebna masa acetylenku wapnia będzie znajdowała się w stu sześćdziesięciu przecinek jeden grama karbidu. I to jest nasza odpowiedź. Tyle karbidu potrzeba do otrzymania stu gramów P V C w tych warunkach. Drugi sposób dla osób, które nie boją się x-ów, a jednocześnie nie lubią proporcji za bardzo, zapisujemy sobie wyrażenie algebraiczne. Musimy użyć x gramów karbidu. Następnie wiemy, że tylko osiemdziesiąt dwa procent masy karbidu stanowi acetylenek wapnia, zatem masa użytego acetylenku wapnia to jest zero przecinek osiemdziesiąt dwa x. Następnie wiemy, że w sześćdziesięciu czterech gramach acetylenku wapnia mamy dwadzieścia cztery gramy węgla, więc sam węgiel stanowi dwadzieścia cztery sześćdziesiąte czwarte masy acetylenku wapnia. sześćdziesiąt cztery i dwadzieścia cztery wynika z mas molowych. Możemy zatem zapisać, że masa samego węgla to jest dwadzieścia cztery sześćdziesiąte czwarte razy masa acetylenku wapnia użytego do reakcji. Dalej wiemy, że siedemdziesiąt osiem procent masy węgla ulegnie przekształceniu w P V C, a zatem liczymy siedemdziesiąt osiem procent z tej poprzedniej liczby i otrzymujemy wynik, to jest masa węgla, która przereaguje i zostanie przekształcona w P V C. Następnie możemy ustalić, że to jest ta sama masa, którą policzyliśmy wcześniej, która musi być w naszym P V C. Możemy zatem ułożyć proste równanie, a rozwiązaniem tego równania jest x równe około sto sześćdziesiąt przecinek jeden grama, czyli tyle samo wyszło co poprzednio. Potrzeba tyle właśnie karbidu. Oczywiście tutaj jest dużo różnych metod na rozwiązanie tego zadania i w przyszłości być może wrócimy do niego, żeby zaprezentować jakiś inny sposób. Do zobaczenia w następnym zadaniu.